Cześć, tu Ola. Czy przygotowujesz koszyczek na Wielkanoc? Ja co roku stroję wielkanocny koszyczek, czyli święconkę, w Wielką Sobotę. Święconkę święci się w kościele. W tym roku, jak co roku, będziemy przygotowywać koszyczek razem z moją babcią Stasią. Nasz wielkanocny koszyczek, jak zawsze, będzie pięknie przystrojony gałązkami bukszpanu. Uwielbiam zapach tej rośliny. A gdy babcia wtyka gałązkę do masła, całe masło też pięknie pachnie bukszpanem. Ciekawa jestem, co ty wkładasz do wielkanocnego koszyka. U nas wygląda to tak, że najpierw babcia wkłada piękną serwetkę na dno wiklinowego koszyka. Na serwetce układamy jajka, także nasze drapanki, naklejanki oraz malowanki. Do koszyczka wkładamy także chleb, sól, wędliny, ser, chrzan, masło, babeczkę, a na samej górze umieszczamy baranka. Oczywiście nie żywego baranka, ale takiego wykonanego na przykład z cukru albo upieczonego z ciasta, czy też uformowanego z masła. Baranek często ma czerwoną chorągiewkę ze złotym lub białym krzyżem. Dlaczego? Gdyż to ma przypominać, że Jezus umarł na krzyżu i zmartwychwstał. Co ciekawe, tato powiedział, że każdy z pokarmów umieszczonych w koszyczku ma swoje symboliczne znaczenie. Czy chcesz wiedzieć jakie? Otóż sam koszyczek jest oznaką szczęścia. Jajko to symbol nowego życia. Chleb to symbol Jezusa w Komunii Świętej. Kiełbasa i masło to symbole dostatku i bogactwa. A sól i pieprz chronią od zepsucia. Ciasto symbolizuje umiejętności i doskonałość, a ser oznacza przyjaźń i porozumienie człowieka z przyrodą. Chrzan natomiast obrazuje ludzką siłę i krzepę fizyczną. No i oczywiście baranek. Baranek symbolizuje zmartwychwstałego Jezusa. Ciekawa jestem, czy słyszeliście o wielkanocnym zającu.
Do nas wielkanocny zajączek przychodzi w niedzielę wielkanocną zaraz po wielkanocnym śniadaniu. Najpierw cała nasza rodzina spożywa razem wielkanocne śniadanie. Przed śniadaniem dzielimy się jajkiem ze święconki i składamy sobie życzenia. Wielkanocny stół przykryty jest białym obrusem i ozdobiony bukszpanem. Znajdują się na nim takie potrawy jak na przykład żurek, gotowana kiełbasa, najczęściej biała, sałatka jarzynowa, szynka, jaja, chleb i przeróżne ciasta. Ciekawa jestem, która wielkanocna potrawa jest waszą ulubioną. Ja uwielbiam żurek z jajkiem. Podczas śniadania mamy masę zabawy, gdyż bijemy się jajkami. Czy znasz tę zabawę? Otóż polega ona na tym, że każda osoba przy stole wybiera sobie jajko. A potem po kolei stukamy się jajkiem w jajko innej osoby. Wygrywa ten, którego jajko nie zostanie uszkodzone. W tamtym roku wygrała nasza babcia. Może w tym roku wygrana będzie moja? Kto wie? A po śniadaniu to dopiero zabawa, gdyż wyruszamy na poszukiwanie jajek. Mówi się, że wielkanocny zajączek schował jajka i należy je znaleźć. Dlatego wszystkie dzieci z okolicy biegają po podwórku i szukają schowanych jajek. Wygrywa ta osoba, która znajdzie ich najwięcej. Czy u Was na Wielkanoc także jest taka tradycja? Możecie mi dać o tym znać, klikając lubię to pod tym filmem. Na drugi dzień świąt wielkanocnych jest lany poniedziałek. Domyślacie się, dlaczego ten dzień nosi właśnie taką nazwę? Oczywiście dlatego, że wszyscy nawzajem polewają się wodą. Mówimy, że jest to śmigus-dyngus. Jest to mój kolejny ulubiony świąteczny dzień. Zwłaszcza kiedy go spędzamy u dziadków na wsi. Od samego rana polewamy wodą wszystkich, którzy tylko znajdą się w pobliżu. Super, jeżeli tego dnia jest ciepło, gdyż to czyni zabawę jeszcze przyjemniejszą.
Tato mówił, że kiedyś nie było takich pistoletów na wodę. To w takim razie jak się polewano wodą? Wodę wlewano do balonów, a potem pryskano się nią nawzajem. U dziadków wlewamy wodę do wiaderek i oblewamy wodą nawet dorosłych. Jest przy tym masę śmiechu i zabawy. Dawniej śmigus i dyngus były osobnymi zwyczajami. Śmigus oznaczał tradycyjne smaganie, czyli uderzanie wierzbowymi gałązkami po łydkach lub polewanie wodą. Dyngus to inaczej wykup. Chłopcy chodzili od domu do domu i w zamian za życzenia i śpiew domagali się wykupu w postaci pisanek, słodyczy czy też pieniędzy. Z czasem połączono te zwyczaje i dziś tylko polewamy się wodą. Ale i tak przy tym jest masę zabawy. Tak wyglądają u nas święta Wielkiej Nocy. Ciekawa jestem, jak wy je spędzacie. Jeżeli spodobał Ci się ten film o tradycjach i zwyczajach wielkanocnych, daj mi dużego lajka i zasubskrybuj mój kanał. Do zobaczenia już wkrótce. Pa!